Cześć, witam Was na kanale Zakładamy Ogród. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału w prawym dolnym rogu. Zapraszam też Was na mojego Instagrama Zakładamy Ogród. Słuchajcie, dzisiaj o uprawie brokułów. Niby łatwe, ale tak nie do końca łatwe. Brokuły najlepiej rosną w temperaturze plus 5 do plus 26 stopni. No i właśnie, to jest ta bariera 26 stopni, po której brokuły zaczynają bardzo szybko kwitnąć, słuchajcie. Dlatego taka idealna uprawa na brokuły to jest albo sadzimy je wczesną wiosną, ale wtedy jest problem taki z tymi naszymi brokułami, że nie znoszą temperatur poniżej minus 4-5 stopni. Mogą praktycznie całkowicie albo potem być małymi sztukami, bądź całkowicie nie przetrwać. Dlatego no, idealny zbiór na brokuła to jest sadzenie późną. Ja te bardzo wcześnie sadziłem, wczesną wiosną, ale było tak zimno długo w tym roku, że one mimo wszystko załapały się na temperatury powyżej 26 stopni. Jeszcze nie zaczęły kwitnąć na szczęście, ale wielu z Was wiem, że już zaczęły brokuły kwitnąć, jak były nieco później sadzone niż moje. Dlatego idealnym terminem na sadzenie brokułów, słuchajcie, to jest czas późnego lata. Wtedy one sobie po tych 3 miesiącach, 2,5, zależy od temperatury, lepiej jak mają chłodniej niż jak za ciepło, one wtedy sobie zdążą przed mrozami fajnie wzejść i nie będą od razu kwitły. No właśnie, tu mamy różyczkę brokuła. Ona zaraz będzie się zbierała za kwitnienie, także zaraz będzie obcinana. No właśnie, ale obcinamy czy wyrywamy? Co robimy z tym brokułem? Słuchajcie, najlepiej takiego brokuła zaraz po tej części kwitnącej, czyli tutaj, ściąć. Daje to szansę, że przy liściach pojawią nam się nowe, mniejsze różyczki. One już nie będą takie duże jak te, ale będą kolejne różyczki i z nich możemy faktycznie jeszcze nacieszyć się smakiem brokuła. Ta różyczka no nie jest jakaś potężna, nie jest mała, tak z wielkości mojej dłoni, ale nie jest też super potężna. Te nasze brokuły na pewno nie mają takich idealnych warunków jak te, które widzimy w sklepach, czyli przede wszystkim ta temperatura nie przekraczająca 26 stopni, czyli duża wilgotność. Brokuł lubi dużą wilgotność, stałą wilgotność. Brokuły bardzo też lubią, słuchajcie, minimum 6 godzin nasłonecznienia, czyli musi być w miejscu bardzo nasłonecznionym, ale kiedy to słońce nie jest palące, czyli nie może być powyżej 26 stopni. I duże zapotrzebowanie mają na azot, czyli albo generalnie jakiś przekompostowany obornik, albo obornik granulowany.
Jeżeli te warunki im zapewnimy, no to faktycznie będziemy się cieszyli obfitymi zbiorami. No i co ważne, pamiętajcie, nie mogą być przekwitnięte. Jak widzimy, że zaczynają się gdzieś tam żółknąć, zaczynają generalnie już się otwierać, to jest moment, w których ucinamy. Ja na dniach zaraz będę już moje ucinał, te większe główki, i niech idą kolejne. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, zapraszam Was na mojego Instagrama i do subskrypcji tego kanału. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć!